Trzy proste słowa ukryte w Biblii mogą być kluczem do aktywacji prawa przyciągania w twoim życiu. A kiedy odkryjesz, jakie to słowa, nic już nie będzie takie samo. Wyobraź sobie przez chwilę, że istnieje święty kod przeoczony na stronach, które już czytałeś lub na które być może nigdy nie zwróciłeś uwagi. Kod zdolny otworzyć drzwi do niewidzialnego, przemienić niemożliwe w możliwe i zestroić twój umysł, serce i sam wszechświat na twoją korzyść. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego tak często prosisz, modlisz się, pragniesz z całej siły, a wydaje się, że niebo milczy? Dlaczego niektórzy zdają się otrzymywać cuda jeden po drugim, podczas gdy inni czekają latami, nigdy nie widząc materializacji obietnicy? Te pytania są głębsze niż się wydaje, ponieważ dotykają bezpośrednio cichej rany, którą wszyscy nosimy, strachu przed niewysłuchaniem, poczucia, że nasze marzenia są dla nas zbyt wielkie lub że blokuje nas coś niewidzialnego jak mur, którego nie potrafimy zburzyć. A co jeśli powiem ci, że ten mur nie jest na zewnątrz, lecz wewnątrz ciebie? Że jest zbudowany ze starych przekonań, cichych wątpliwości, słów, które sam powtarzałeś, nie zdając sobie z tego sprawy? Joseph Murphy w swoich naukach ujawnił coś niezwykłego. Podświadomość jest jak żyzna gleba, która przyjmuje każde ziarno, które zasiejesz, czy to wiary, czy strachu. A Biblia, znacznie więcej niż historyczna czy religijna księga, jest mapą duchowych instrukcji, napisaną symbolicznym językiem, która strzeże tajemnic dostępu do tej ukrytej mocy, która już w tobie mieszka. W jej wnętrzu trzy konkretne słowa nie tylko niosą wibracje, ale są kluczami do przebudzenia sił, które do dziś być może pozostawały uśpione w twoim życiu. Pomyśl, wszechświatem rządzą prawa. Grawitacja nie zawodzi, czas się nie zatrzymuje, wibracja nigdy nie gaśnie. A prawo przyciągania jest jednym z tych niezmiennych praw, odpowiadającym na wszystko, co czujesz, w co wierzysz i co afirmujesz. Kiedy te trzy słowa zostaną zrozumiane i użyte we właściwy sposób, coś natychmiast porusza się w niewidzialnym polu. To tak, jakbyś włączył przełącznik zdolny oświetlić całą ciemność wokół ciebie. To, co wydawało się zamknięte, nagle zaczyna się otwierać.
To, co wydawało się odległe, zaczyna się zbliżać. A to, co wydawało się niemożliwe, zaczyna nabierać kształtów na twoich oczach. Teraz chcę, żebyś się nad czymś zastanowił. Ile razy powtarzałeś zdania, które nie zdając sobie z tego sprawy, stały się prawdą w twoim życiu? Może mówiłeś, nie mam szczęścia, nic mi się nie udaje, nie potrafię. I jak rozkaz wyryty w podświadomości, twoje życie zaczęło odzwierciedlać dokładnie te słowa. Moc tkwi w słowie, a słowo tworzy światy. Oznacza to, że już cały czas używasz prawa przyciągania. Pytanie tylko, czy przyciągasz to, czego pragniesz, czy to, czego się boisz. W tym miejscu trzy święte słowa wkraczają jak złoty klucz. To nie są tylko pojęcia religijne, ale twórcze wibracje, nasiona energii, które zasiane w twojej podświadomości radykalnie zmieniają sposób, w jaki manifestujesz swoją rzeczywistość. Te słowa są tak proste, że możesz nawet pomyśleć, że już je znasz, ale liczy się nie tylko ich znajomość, liczy się zrozumienie ich prawdziwej mocy, stosowanie ich ze świadomością i odczuwanie, jak zmieniają częstotliwość twojej istoty. I chcę ci teraz coś obiecać. Trzecie słowo, które wyjawię później, jest najpotężniejsze ze wszystkich. Nie tylko zawiera esencję twórczej mocy Biblii, ale jest również kluczem, który może natychmiast odwrócić losy twojego życia. To ono łączy cię bezpośrednio ze źródłem wszystkiego, co istnieje. Kiedy je zrozumiesz i wypowiesz z prawdziwą wiarą, twoje życie już nigdy nie będzie takie samo. Ale zanim pójdziemy dalej, chcę cię o coś poprosić. Jeśli ten temat już zaczął w tobie rezonować, jeśli w jakikolwiek sposób czujesz, że ta wiadomość jest tym, na co czekałeś, poświęć chwilę, aby zostawić polubienie pod tym filmem i zasubskrybować kanał. To nie tylko wsparcie dla treści, ale także symboliczny akt zaangażowania we własną transformację. Klikając, już wysyłasz sygnał do wszechświata, że jesteś gotów przyjąć nowe. A jeśli chcesz zagłębić się w tę wiedzę jeszcze bardziej i odkryć, jak praktycznie zastosować te objawienia w swoim życiu, zostawiłem dla ciebie coś specjalnego w pierwszym przypiętym komentarzu. To transformujący materiał stworzony, aby pomóc ci zrobić kolejny krok w tej podróży manifestacji. Kliknij i pozwól sobie na dostęp do tej wiedzy, bo czasami to, czego potrzebujesz, jest na wyciągnięcie ręki. Teraz weź głęboki oddech i przygotuj się, Bo to, co zaraz usłyszysz, może nie być tym, czego się spodziewałeś, ale z pewnością będzie tym, na co czekała twoja dusza. Trzy najpotężniejsze słowa Biblii do aktywacji prawa przyciągania zaraz zostaną ujawnione, a każde z nich przeniesie cię na głębszy poziom przebudzenia twojej wewnętrznej mocy. Ale pamiętaj, ostatnie jest najsilniejsze ze wszystkich i może wszystko dla ciebie zmienić. Biblia to znacznie więcej niż księga starożytnych opowieści. W rzeczywistości jest to zakodowany podręcznik energii, duchowa mapa, która łączy człowieka z boskością. Za każdym wersetem kryje się hasło, słowo, które wibruje z częstotliwością zdolną zamanifestować się w postaci rzeczywistości. A trzy słowa, które zaraz poznasz, noszą w sobie moc świadomego aktywowania prawa przyciągania, pozwalając ci przekształcać pragnienia w przeżyte doświadczenia. Pierwsze z nich może wydawać się proste, ale kryje w sobie ziarno wszelkiej manifestacji. Wypowiedziane z wiarą, natychmiast przeprogramowuje podświadomość, dostrajając twoją wibrację do tego, co pragniesz przyciągnąć. To słowo to proś. Tak, proś. Tego nauczał Chrystus w Ewangelii Mateusza siedem siedem. Proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a otworzą wam. Joseph Murphy wyjaśniał, że prosić to nie tylko mówić ustami, ale odcisnąć w podświadomości wyraźny obraz tego, czego pragniesz. To jak zasianie ziarna w najżyźniejszej glebie, jaka istnieje, w twoim wewnętrznym umyśle. Kiedy prosisz prawdziwie, nie jest to prośba wynikająca z braku, ale z przekonania. To tak, jakbyś mówił wszechświatowi, wiem, czego chcę, wiem, że na to zasługuję i wiem, że to już jest moje. Problem w tym, że większość ludzi nie umie prosić. Mylą prośbę z żebraniem. Mówią, Panie, jeśli taka twoja wola, pomóż mi. Lub może kiedyś mi się uda. Ale tego typu prośba jest pusta, brakuje jej wiary, nie ma wibracji. Joseph Murphy mówił, naukowa modlitwa to niewątpliwa prośba, ale cicha akceptacja, że dobro zostało już udzielone. Kiedy prosisz prawidłowo, nie jest to błaganie, to deklaracja. Wygrawerowujesz w podświadomości pewność posiadania. Zatem pierwszym krokiem do aktywacji prawa przyciągania jest nauczenie się prosić we właściwy sposób. Zamknij oczy, zwizualizuj to wyraźnie, poczuj, jakbyś już to otrzymał. Bo podświadomość nie rozumie przyszłości ani przeszłości, rozumie teraz.
Kiedy czujesz, że już to masz, wszechświat odpowiada na twoją wibrację. Dlatego tak wiele cudów manifestuje się, gdy ktoś modli się z prawdziwą wiarą. To nie głośność krzyku przenosi góry, ale intensywność cichej wiary, ale prośba to dopiero początek. Drugie słowo jest jeszcze głębsze. Nie chodzi tylko o działanie, ale o zaufanie. To słowo to wierz. Wierzyć to znacznie więcej niż myśleć pozytywnie. Wierzyć to żyć tak, jakby to już było rzeczywistością. To chodzić jak ktoś, kto już otrzymał. To uśmiechać się, zanim jeszcze zobaczysz rezultat, bo wewnątrz ciebie nie ma już wątpliwości. Jezus nieustannie powtarzał tę myśl. Wszystko jest możliwe dla tego, kto wierzy. Joseph Murphy wyjaśniał, że wiara jest językiem podświadomości. To ona nadaje kształt niewidzialnej energii. Pomyśl przez chwilę, ile razy o coś prosiłeś, ale tak naprawdę nie wierzyłeś, że to otrzymasz. Może odmówiłeś modlitwę, afirmację, ale w głębi duszy głos szeptał, to zbyt trudne, to dla mnie niemożliwe. I co się stało? Nic. Ponieważ prawo przyciągania nie odpowiada na to, co mówisz powierzchownie, ale na to, w co głęboko wierzysz. Wiara jest jak magnes. Jeśli wierzysz, że dobro nadchodzi, wibrujesz wdzięcznością i przedwczesną radością, a ta energia przyciąga dokładnie to. Jeśli wierzysz, że nic się nie uda, wibracja, którą emitujesz, jest frustracją, a wszechświat zwraca doświadczenia, które potwierdzają ten wewnętrzny stan. Joseph Murphy mówił, nie otrzymujesz tego, czego pragniesz, otrzymujesz to, co uważasz za prawdę. Jeśli więc chcesz przyciągnąć obfitość, zdrowie, miłość, cuda, musisz nauczyć się wierzyć niezachwianie. Jak to zrobić? Sekret tkwi w przeprogramowaniu podświadomości poprzez powtarzanie, emocje i wyraźne obrazy mentalne. Każdego dnia powtarzasz nie tylko słowa, ale przeżywasz mentalnie upragnioną scenę, aż stanie się tak realna w twojej wyobraźni, że podświadomość zaakceptuje ją jako prawdę. Kiedy to się stanie, nic nie może powstrzymać manifestacji. I tu dochodzimy do najpotężniejszego punktu, trzeciego słowa, najgłębszego, tego, które leży w sercu Biblii i w centrum nauk duchowych. To słowo jest w stanie natychmiast przekształcić twoją wibrację i połączyć cię bezpośrednio z mocą stwórczą. To słowo To jestem. Kiedy Bóg objawia się Mojżeszowi w Księdze Wyjścia, przedstawia się mówiąc: jestem, który jestem. Te dwa małe słowa niosą w sobie całą moc stworzenia, ponieważ za każdym razem, gdy mówisz jestem, składasz twórczą deklarację, kształtujesz swoją tożsamość, wydajesz bezpośredni rozkaz podświadomości, która słucha bez pytania. Joseph Murphy wyjaśniał, że jestem to tajne hasło podświadomości. Wszystko, co umieścisz po tym wyrażeniu, staje się twórczym rozkazem. Jeśli mówisz jestem biedny, programujesz swój umysł do życia w niedostatku. Jeśli mówisz jestem chory, dekretujesz ograniczenia dla swojego ciała. Ale jeśli mówisz jestem obfitością, jestem zdrowiem, jestem kochany, uwalniasz twórczą energię, która przekształca twoją rzeczywistość. Większość ludzi używa jestem nieświadomie i dlatego tworzy cierpienie, nie zdając sobie z tego sprawy. Powtarzają negatywne zwroty, jakby oddychali, nie wyobrażając sobie, że każde słowo jest cegłą w niewidzialnej budowli ich własnego życia. Ale kiedy przebudzisz się do tej tajemnicy, zaczynasz używać jestem jako narzędzia świadomej manifestacji. Wyobraź sobie teraz, że stoisz przed lustrem. Spójrz sobie w oczy i powiedz: jestem błogosławiony, jestem dobrobytem, jestem żywą odpowiedzią boskiej obfitości. Jeśli będziesz to robić każdego dnia, nie jako mechaniczną powtórkę, ale z prawdziwą emocją, twoja podświadomość zapisze tę nową tożsamość i od tego momentu twoje życie zacznie to dokładnie odzwierciedlać. Dlatego powiedziałem, że trzecie słowo jest najpotężniejsze, ponieważ nie tylko aktywuje prawo przyciągania, ono je przyspiesza. Jestem stawia cię w centrum stworzenia. To tak jakby wszechświat mówił: jeśli to jest to, kim twierdzisz, że jesteś, niech tak się stanie. Teraz zauważ sekwencję. Najpierw prosisz, potem wierzysz, a na końcu deklarujesz z mocą jestem. Ta triada to tajny kod ukryty w Biblii, który Joseph Murphy pomógł nam zrozumieć w prostym języku. To nie tylko teoria duchowa, ale żywa praktyka, którą można zastosować w swoim życiu już dziś. I tutaj chcę, żebyś się zatrzymał i zapytał siebie, jakie słowa najczęściej sobie powtarzałem. Czy mówiłem, jestem zdolny, jestem kochany, jestem zamożny?
Czy może, nie zdając sobie z tego sprawy, mówiłem: jestem pechowcem, jestem nieszczęśliwy, jestem niewystarczający? Pamiętaj, twoje życie jest odbiciem słów, które wyryjesz w sobie. A jeśli w tym momencie czujesz, że musisz zmienić tę częstotliwość, skorzystaj z prezentu, który zostawiłem dla ciebie w pierwszym przypiętym komentarzu. Tam jest okazja, by zrobić kolejny krok, by nauczyć się, jak stosować tę wiedzę w codziennym życiu w sposób praktyczny i ostateczny. Kliknij i zobacz, jak ten prosty akt może otworzyć nowe drzwi na twojej drodze manifestacji. Bo w głębi duszy to, czego tak szukasz, jest już w tobie. Moc nie jest na zewnątrz, jest w słowach, które wypowiadasz, w obrazach, które pielęgnujesz, w wierze, którą karmisz. Więc od dziś niech twoje słowa będą nasionami światła. Proś z jasnością, wierz z przekonaniem i deklaruj z mocą: jestem. A kiedy to zrobisz, zauważysz, że wszechświat zawsze był gotów odpowiedzieć. Podczas tej podróży zagłębiliśmy się razem w tajemnicę, która choć zawsze była przed nami, często pozostawała niewidoczna. Trzy słowa ukryte na kartach Biblii niosą energię, która może przekręcić klucz twojego życia. Proś, wierz i deklaruj z mocą jestem. Może to wydawać się zbyt proste, ale prawda jest taka, że najwspanialsze rzeczy we wszechświecie zawsze ukrywają się w prostocie. Siła tkwi w szczegółach, w tym, co wydawało się oczywiste, znajduje się odpowiedź, której zawsze szukałeś. Teraz zatrzymaj się na chwilę i spójrz w głąb siebie. Ile lat spędziłeś, próbując, walcząc, wyczerpując się, szukając na zewnątrz tego, co mogło narodzić się tylko wewnątrz? Ile razy wierzyłeś, że potrzebujesz więcej szczęścia, więcej możliwości, więcej uznania od innych, podczas gdy w rzeczywistości potrzebowałeś tylko więcej wiary we własną moc? Biblia nigdy nie była księgą ograniczeń. Nigdy nie mówiła o odległym, nieosiągalnym Bogu siedzącym na tronie oddzielonym od swojego stworzenia. Zawsze mówiła o Bogu, który mieszka w tobie, w twojej podświadomości, w twoim oddechu, w niewidzialnej sile, która porusza każdą komórkę twojego ciała. Joseph Murphy ujawnił to jasno. Moc jest w tobie, a wszystko, czego potrzebujesz, by zmienić swoje życie, zostało ci dane od samego początku. Słowa są kanałem, są jak nasiona, które sadzisz w niewidzialnej glebie umysłu. Proś to akt sadzenia, wierz to woda, która odżywia nasiono, a jestem to słońce, które sprawia, że kwitnie. Razem te trzy ruchy tworzą niepowstrzymaną siłę, ponieważ nie chodzi tylko o powtarzanie frazesów, ale o życie w harmonii z tym, czego pragniesz.
Pomyśl, ile razy zastanawiałeś się, dlaczego jeszcze nie osiągnąłeś tego, o czym tak marzysz. Może czułeś się zmęczony czekaniem, sfrustrowany czasem, który zdaje się nigdy nie przynosić odpowiedzi. A co, jeśli powiem ci, że wszechświat nigdy nie przestał odpowiadać? Zawsze odpowiadał, ale odpowiadał na to, w co najmocniej wierzyłeś. Nie na to, co mówiłeś ustami, ale na to, czym wibrowało twoje serce. Jeśli tym, co najczęściej karmiłeś, był strach, strach stał się rzeczywistością. Jeśli tym, co najczęściej karmiłeś, była wątpliwość, wątpliwość stała się doświadczeniem. Ale teraz masz w rękach klucz do zmiany tej częstotliwości. Ponieważ kiedy prosisz z jasnością, kiedy naprawdę wierzysz i kiedy deklarujesz jestem z mocą, wszechświat nie ma innego wyjścia, jak tylko dostroić się do ciebie. To tak, jakby całe życie ugięło się przed przebudzoną świadomością. To tak, jakby niewidzialne zostało zmuszone, by stać się widzialnym. Od tego momentu nie ma murów, które by się ostały, nie ma drzwi, które pozostałyby zamknięte, nie ma marzeń, które zostałyby na drodze. Wszystko się porusza, wszystko się otwiera, wszystko odpowiada. I właśnie to chcę, żebyś poczuł w tym momencie. Pewność, że nie musisz już żyć w tym samym cyklu ograniczeń. Możesz się wyrwać już teraz. Możesz spojrzeć na siebie i zadeklarować: jestem obfitością, jestem zdrowiem, jestem miłością, jestem żywą manifestacją boskiej mocy. To nie są tylko piękne słowa, to twórcze dekrety, to bezpośrednie polecenia dla podświadomości, która akceptując je jako prawdę, natychmiast zmienia sposób, w jaki wibrujesz. I pamiętaj, wszechświat zawsze odpowiada na twoją wibrację. Być może zadajesz sobie pytanie, ale czy to naprawdę działa? Odpowiedź tkwi w twoim własnym życiu. Rozejrzyj się. Wszystko, co dziś w nim istnieje, zostało stworzone przez myśli, przekonania i słowa, które pielęgnowałeś wczoraj. Oznacza to, że jutro jest kształtowane już teraz. Każde słowo, które wypowiadasz, jest cegłą w budowie twojej rzeczywistości. Pytanie brzmi więc, jaką rzeczywistość chcesz budować od teraz? Jeśli do tej pory nosiłeś ciężar niedostatku, strachu, niepewności, wiedz, że nie musisz tak dalej żyć. Masz moc, by się zmienić, a zmiana zaczyna się w momencie, w którym zdecydujesz. Dlatego ten film dotarł do ciebie dzisiaj, nie przez przypadek, ale dlatego, że życie wzywa cię do przebudzenia.
Zostałeś tu poprowadzony, ponieważ jesteś gotów zrobić kolejny krok. A jeśli naprawdę pragniesz zastosować tę wiedzę w praktyce, zostawiłem coś specjalnego w pierwszym przypiętym komentarzu. To zaproszenie do zanurzenia się jeszcze głębiej, do nie tylko słuchania, ale do przeżywania tej transformacji. Kliknij i pozwól sobie otworzyć te nowe drzwi. Czasami jedyną rzeczą, która oddziela cię od życia, jakiego pragniesz, jest odwaga, by zrobić prosty krok. Na zakończenie chcę wyryć w tobie to przypomnienie. Moc stwórcza jest w twoich rękach. Proś, ale proś z jasnością. Wierz, ale wierz bez wahania. A przede wszystkim deklaruj każdego dnia z przekonaniem jestem, bo kiedy mówisz jestem, budzisz w sobie boskość, a boskość nie zna granic. I jeśli ten film przemówił do twojego serca, jeśli w jakiś sposób poczułeś, że ta wiadomość dotknęła części ciebie, która była uśpiona, proszę cię, zostaw polubienie i zasubskrybuj kanał teraz. To nie jest tylko prosty gest, ale akt zestrojenia. To ty mówisz wszechświatowi, jestem gotów, akceptuję, otrzymuję. A kiedy to zrobisz, wszystko zaczyna poruszać się na twoją korzyść. Życie czeka na twoją decyzję. Wszechświat jest gotów dostarczyć. I od teraz moc jest w tobie.